Ok, w tym tutorialu opowiemy sobie, jak stworzyć świat w Gazebo. Będziemy do tego używać S D F-a. S D F to jest coś takiego jak U R D F, tylko przeznaczony właśnie do Gazebo, do symulatorów. Tutaj ma, możecie sobie znaleźć na S T D, S D F format kropka org pełną specyfikację, którą będę się inspirował, żeby wam poopowiedzieć, jak wszystko poustawiać. No i zapraszam. Ok, obecnie mamy w naszym repozytorium, w naszym e, workspace'ie Duckybot Description. E, to jest opis właśnie jak gdyby robota, tak? Ale chcielibyśmy zrobić paczkę, która jest przeznaczona do budowania modeli Gazebo, modeli świata. E, w tym celu proponowałbym stworzyć nową paczkę, którą nazwie, nazwiemy, nie wiem, Ducky Town Gazebo na przykład. E, jako że pokazywałem, jak to zrobić w Qt Creatorze, dlatego teraz pokażę, jak to zrobić ręcznie. Czyli robimy catkin, create package, Ducky, Ducky Town Gazebo. Tutaj normalnie piszemy jakieś dependencies, ale na razie tego nie zrobimy. Klikamy i pojawia nam się gazebo. I pojawiają nam się dwa pliki, CMake files, CMake lists i package X M L. Ok, następnie przekopiujmy wszystkie pliki i modele, które przygotowałem dla Was w tym tutorialu. Które tak, czyli tak, tu mamy nasze e, paczkę, a my sobie poszukamy, gdzieś tu miałem wszystkie modele i światy. Tak, i w tych modelach, światach, w modele to są jakieś, nie wiem, przeszkody, czy jakieś ulice i inne takie dziwne rzeczy, które są modelami, a World to jest opis, o którym sobie zaraz powiemy. Ok, po przekopiowaniu plików mamy tak, Worlds i mamy jeden taki plik główny, tak, i jakieś modele. Teraz najważniejszą rzeczą, która, która jest obecnie, jest to, żeby dodać ścieżkę z naszymi modelami do głównej ścieżki Gazebo. Bo jest tak, że Gazebo, e, o, Gazebo w swoich Gazebo, świetnie. I teraz mamy tak, e, O, świetnie. Tak, tu nam pokazuje, że Gazebo ma jakieś swoje tam ścieżki dostępu, w których szuka modeli, tak? Gazebo Model Path. Czyli on tutaj defaultowo szuka swoich modeli. E, a jak gdyby nasze modele znajdują się w innym miejscu, prawda? Więc trzeba jak gdyby powiedzieć jakoś naszemu systemowi, żeby, e, żeby szukał naszych modeli. W tym celu wchodzimy sobie w bash R C, który uruchamia się przy każdym terminalu i po prostu e, szukamy, gdzie są te nasze modele, tak? U mnie jest to w, na tej ścieżce. E, ważne jest, żeby zrobić dwukropek, a potem Gazebo Model Path, bo to jak gdyby znaczy, że e, to, co było, dodaj, plus to, co teraz nowe damy, tak? I po prostu eksportujemy tą zmienną. Od razu jak to zmienicie i zapiszecie, ważne, żeby to przez sudo uruchomić, tak? E, od razu wam, jak teraz bym na przykład próbował to odpalić, to by mi się nie odpaliło, bo muszę zesourcować go i powiedzieć, żeby jak gdyby ten bash R C się ponownie załadował. Albo jeżeli otworzycie nowy terminal, to wam się załaduje. E, I teraz tak. Jeżeli chcemy sobie odpalić po prostu e, z Gazebo świat z palca, tak, to możemy wpisać Gazebo main world. I to odpali nam świat Gazebo, ale e, bez rosa, tak? Tylko po prostu wczyta nam ten format S D F, o którym sobie już za chwilę powiemy. Widzicie, że nawet nie ma kaczki, tak? Bo nie używam launcha, tylko, tylko po prostu gazi-, świat Gazebo, czyli ten właściwie statyczne środowisko. Ok, jak sobie popatrzymy na ten plik main world, który tworzy właśnie ten Duckietown, jest bardzo, bardzo, bardzo długi. Tak, bo jest bardzo skomplikowany. Więc zacznijmy od bardzo prostych rzeczy, czyli na początku sobie pokażemy na prostym przykładzie, a potem spróbujemy przejść sobie przez ten cały świat. Czyli wpiszmy sobie jakiś test world. Tak, i sobie wpiszmy tak. Pierw oczywiście dyrektywa, który, która mówi nam o tym, żeby Qt czy w ogóle inne edytory pokazywały nam jakiś syntaks, podkreślały. Wpisujemy sobie tak, jaką wersję używamy S D F-a. Defaultowo z Rosem Melodikiem to jest jeden sześć. No i w sumie, w sumie zróbmy tak, o, i opowiem wam, co będę przepisywał i będziecie patrzyli, jak piszę. Tak, czyli ważne są klamry. Ważne są klamry definiujące nam S D F-a. Następnie na-, nazywamy w ogóle swój świat. Tu jest default, test, świat. Tak, czyli muszą być klamry, które definiują nam świat.
I teraz tak, w zależności od tego, jeżeli mamy przygotowane modele, możemy je inkludować po prostu słowem include i wtedy dajemy ścieżkę dostępu. To jest ścieżka modelu, ścieżka modelu w Gazebo, tak, którą właśnie sobie zdefiniowaliśmy i to jest nazwa modelu, czyli ground, ground plane, sun. Tak samo z gas, z gas station, która już jest zdefiniowana, możemy sobie zdefiniować nazwę i pozycję pose'a właściwie, czyli transformację i rotację, gdzie to będzie. Efektem jest taki oto świat. Test world, world. Tak, za pierwszym razem może się trochę dłużej ładować, ale za następnym razem powinno być łatwiej. Tak, czyli po prostu to jest model z Gazebo Gas Station, nie? Możemy sobie tu oczywiście, tak jak już wcześniej powiedziałem, pododawać sfery i nawet zapisać ten świat jeszcze raz. A gdzie ja tu mam to was? S R C, Duckietown Gazebo, Worlds i napiszemy test dwa world, world. Tak, i zapiszemy sobie. I naszym oczom ujrzy się taka właśnie deskrypcja. Też będzie trochę bardziej skomplikowana, bo ona defaultowo zapisuje jeszcze parametry, jakie mamy fizyki w naszym świecie, ale generalnie widzieliśmy, że od takiego prostego modelu możemy sobie przejść do takiego bez żadnego problemu właściwie. Ustawiając sobie między innymi jakieś różne parametry tutaj na bieżąco w Gazebo, tak? Pod względem fizyki, grawitacji i tak dalej. I teraz tak, chciałem wam pokazać jeszcze właśnie dokumentację, jak z niej korzystać, bo jak gdyby wszystko jest proste, jeżeli umie się korzystać z dokumentacji poprawnie. Niestety nie jestem w stanie tu zrobić, żeby było w połowie ekranu z jakichś względów. Ok, anyway. E, czyli tak, dokumentacja. E, czyli widzimy, że generalnie jak klikniemy sobie S D F, tak, to jest właśnie ta dyrektywa, te klamry, które są tu. Czyli w tym S D F-ie możemy sobie definiować wszystkie te elementy, które tu są. Czyli możemy sobie napisać wersję, tak, dlatego zdefiniowaliśmy sobie tu wersję jeden sześć. Możemy sobie zdefiniować świat, dlatego sobie zdefiniowaliśmy tutaj test świat. E, możemy sobie modele, aktory i różne oświetlenia. Teraz jeżeli wejdziemy sobie w World, to możemy zobaczyć, że w tej klamrze World możemy sobie kolejne klamry definiować w stylu na przykład E, include, tak? W którym możemy podać jakieś U R I, name i zdefiniować, czy to jest statyczny model, czyli że go jak gdyby prawa fizyki nie obowiązują, czy to dynamiczny model, tak? Dodatkowo pozycja na przykład, która jest, e, może być relatywnie, relatywna, tak? Też i definiujemy te parametry, jakie są. E, tu defaultowo jest sześć, tak? Czyli mamy pose i tu widzimy, że mamy sześć parametrów, tak? E, I to było, przypominam jeszcze, w include, tak? Bo tu można w ogóle dla łatwości spróbujemy to wszystko zwinąć. Czyli mamy świat, tak? I w świecie możemy sobie zdefiniować następujące rzeczy. Hmm. Dobra, czy to się zwinęło już maksymalnie? Tak, możemy zdefiniować jakąś audio, jakiś wiatr, tak, zinkludować sobie inne rzeczy, grawitację, jakieś magnetyczne pole i aktorów, pluginy, drogi i jak gdyby jakbyście sobie to wszystko przeczytacie, możemy nawet te y, geometryczne transformacje, które mają jakąś tam projekcję, tak, z X, Y do, do światowych tych y, długości i szerokości geograficznej. Jak tu sobie przejrzycie, możecie naprawdę ustawić bardzo dużo rzeczy. E, tak, i myślę, że to jest wszystko, co chciałem wam powiedzieć o tym świecie. E, jeżeli chodzi o dokumentację, tu oczywiście jest wiele innych parametrów, które możemy, bo możemy jeszcze, nie wiem, typy materiałów ustawiać, tak? Jakieś różne skrypty, shadery, oświetlenia i różne ich fizyczne elementy, tak? Możemy wybrać różne silniki graficzne, silniki fizyczne, które będą nam obliczały, powiedzmy, równania różniczkowe, tak? Czy w ogóle ta, tą fizykę, jak, jak się zachowuje nasz, nasz robot. Możemy po prostu zdefiniować bardzo, bardzo dużo rzeczy. Ok, teraz sobie przejdźmy do naszego tego świata, który tutaj sobie usuniemy te pliki i przejdźmy sobie do naszego światła, fu, światła, świata, który, który odpala nam ten, to miasto, tak? Czyli po prostu tutaj i znowu mamy S D F, tak? No nie no. S D F i na końcu mamy też S D F. Mamy klamry World, World i tutaj sobie zdefiniujemy, jak światło, jakiś, jaki typ światła jest, jaka jest kierunkowość, jego pose, w którym ten, jakiś dyfuzja, E, co tu mamy? Jeszcze mamy ground plane. Ground plane jest bardzo istotna, bo jeżeli nie mamy ground plane'a, to wszystko, co położymy, to spadnie e, jak gdyby w, nie, nie ma, nie ma po prostu miejsca, na czym stanąć ma nasz robot, więc poleci po prostu w daleką minus nieskończoność. W Z ten, w Z stronę. Tu możemy sobie zdefiniować jakieś współczynniki, tarcie, tak, i tak dalej. Jeżeli byście na przykład szukali, tak, teraz przykładowo chcemy znaleźć dla ground plane'a, jak zmienić tarcie, tak, czy w ogóle ten parametr tarcia. To sobie wchodzimy właśnie w tą dokumentację i patrzymy, że tak, otworzyliśmy kolizję, otworzyliśmy geometrię, surface. No to zobaczmy, czy jest takie coś jak surface. Nie ma, ale mamy to w collision. Collision, proszę. Tak, i teraz w collision szukamy sobie, tu właśnie jest geometry, tak? To nie miałem otworzyć, ale tylko chciałem pokazać. Ale jest surface, tak? I mamy na przykład bounce, jakieś współczynniki, o, i tu mamy friction, tarcie, tak? W którym możemy sobie jakieś tam współczynniki zdefiniować. Jeżeli byście chcieli jak gdyby ogarnąć, jakie tam modele stoją za nią, to byście musieli e, obczaić to trochę głębiej. Widziałem parę referencji, e, teraz nie mogę ich znaleźć, ale jak, jak pewnie znajdę, to podrzucę komuś, jeżeli będzie ktoś chciał, w którym dokładnie jak gdyby są opisane te modele, e, które używamy. Na pewno w dokumentacji albo gdzieś tam na GitHubie czy Bitbuckecie, bo chyba Gazebo, z tego co pamiętam, jest na Bitbuckecie trzymane, są referencje do modeli, które używają, e, używa ta symulacja, ten symulator, tak? No i po prostu znajdujemy sobie tu jakieś, co ja miałem wam pokazać, friction, O D, O D i tutaj jest slip, a tutaj jest M U, M U dwa. To chyba są w ogóle te, tak, to chyba są w X i Y współczynniki tarcia wyrażone w jakichś takich dziwnych jednostkach. Co jeszcze tu mamy? Oczywiście oprócz tego, że jedna rzecz jest kolizyjna, tak? Czyli to jest collision. To jest to, co, to jest to, co Gazebo pokazuje właśnie, zróbmy tak, window, view, collisions. Tak, czyli widzimy, że to wszystko, co jest pomarańczowe, jest kolizją, tak? Czyli jak umieszczę teraz sobie piłeczkę tutaj, nie umieszczę jej oczywiście, czyli biorę sobie piłeczkę, I oczywiście nią nie trafiam, bo czemu miałbym trafić? Zróbmy tak, zastopujemy. Ja chcę ją do góry w ogóle przenieść, żeby wam pokazać pewną rzecz. Okay, mam nadzieję, że teraz jest ok. Czyli jak teraz runujemy symulację, to ta piłeczka sobie po prostu się odbije. Ale teraz, jeżeli bym umieścił piłkę na przykład, nie wiem, na krawędzi, tak, to widzicie, że z jakichś dziwnych przyczyn nie spada. Hmm, ciekawe. To generalnie powinna spa- spaść. Może dlatego, że nie wiem w sumie czemu. Ale jak usuniemy ten plane, to wszystko pójdzie na dół. W każdym razie. E, tak, i czyli to jest, czyli to jest tak. E, jedna rzecz to jest w ogóle kolizyjna, tak, to co mówiliśmy, a druga rzecz to jest wizualna, bo teraz jak na przykład e, odpalmy sobie świat jeszcze raz. Tak, bo jedna rzecz to jest rzecz kolizyjna, tak, a druga rzecz to jest wizualna, czyli po prostu w niektórych sytuacjach możemy zrobić tak, że po prostu, żeby to ładnie po prostu wyglądało, e, możemy zrobić bardzo dokładny model czegoś, prawda, z jakimiś takimi dokładnymi elementami i tak dalej. Zazwyczaj to przy robotach jest istotne. Przy, tutaj akurat w świecie wam pewnie nie pokażę tego tak dokładnie, ale żebyście mieli takie jakieś wrażenie, to jest tak, że to pomarańczowe to jest kolizja, tak, czyli to jest geometria, z której położy, powstanie nam kolizja. Tu może lekko jest widoczne, chociaż może nie aż tak bardzo. Ale generalnie chodzi o to, że to, co jest kolizyjne i to, co jest wizualne, może, mogą być różne. Z tego względu, że na przykład, nie wiem, możemy widzieć jakiś, jakąś bardzo fancy rzecz, a tak naprawdę kolizja będzie zwykłym boksem, prawda? Przy kołach to jest tak, czyli nie mamy koła z bieżnikiem, tylko mamy po prostu okrąg dla łatwiejszej symulacji. I to jest właśnie to visual. Można używać różnych tam skryptów, czy shaderów, czy tekstur do robienia takich dziwnych jakichś e, wizualnych rzeczy, tak? E, no tak, tutaj widzimy, że od razu jakąś tam fizykę mamy.
do samego świata, tak? I generalnie możecie sobie tu przeczytać. Myślę, że jak gdyby przejście linijka po linijce nie ma większego sensu, ze względu na to, że to częściowo zostało wygenerowane, częściowo zostało, zostało właśnie ustawione w tym gazebo i po prostu został zapisany świat i tylko my teraz to czytamy, tak? Tutaj na przykład wrzucamy jakąś road plane dwa, road plane dwa, czyli po prostu model e, ulicy, prawda? E, I też definiujemy jakieś tam geometrię, wymiary, fizykę, tak? I to, co widzimy, tak? Bo jeszcze raz, na przykład w kolizji niepotrzebne nam jest wiedzieć, że jest żółta linia, tak? Ale już w wizualnym efekcie, tak? To fajnie by było wiedzieć i mieć tą teksturę i skrypt, który nam to pokazuje. No dobra, mam nadzieję, że Wam się udało odpalić i w sumie w następnym tutorialu opowiemy sobie, jak zespawnować właśnie naszego Duckybota do tego świata. A potem zobaczymy, co dalej będzie. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.
Jeśli podobał Ci się materiał i chcesz nas wesprzeć, możesz to zrobić, dołączając do grona naszych patronów na Patronite.